Świstak. Koło zapasowe, wszystko jest na miejscu, lewarek. Ładny taki bez rys jakiś. Felgi założyliśmy nowe. Na zwykłych kołach. Nie wiem, jakiś dziur po papierosach ani nic takiego. Podsufitka też jest ładna. Przednie fotele też jak najbardziej ok. Deska. Podsufitka nad kierowcą. Doły drzwi. Od spodu sobie możemy go jeszcze obejrzeć też. Ładne są te. Japońce potrafią być pognite albo wysmarowane czymś, a ten jest w oryginale. Katalizator na miejscu. Tarcze przednie bez jakiegoś większego rantu. I felgi założyliśmy z oponami Hankooka. Jest bardzo fajne koło. Mega na tym wygląda w stosunku do tej stalówki na kołpaku. To jest dzień do nocy. Wiadomo, czerwony jest zawsze, zawsze szybszy. I tu od drugiej strony też jest ok. Felgi OS włoskiej produkcji, nie jakiś chinol. Ktoś trochę w motorsporcie siedzi, to OS firmy zna. Jak najbardziej ok. Pod maskę możemy sobie zajrzeć. Akumulator jeszcze wrzuciliśmy tu nowy, bo stary był taki, że jak auto powstało parę dni, to już ciężej odpalało, więc jest nowy. Nowy normalnie z gwarancją. I tu też jest ok. No silnik normalnie zakurzony, jakby ktoś chciał, to możemy mu go umyć. Ale wydaje mi się, że nie ma takiej konieczności. Nie jest jakiś skorodowany, bo czasami tak jak jest jakaś Szwecja, Dania, to ten pas przedni tutaj już potrafi to wszystko być takie brzydkie, pokorodowane. Czy maska tu od wewnętrznej strony, a tu jest ładnie wszystko. Wszystko jest na miejscu. Więc pozostaje się jeszcze tym przejechać kawałek. Kluczyk tutaj mam, a kluczyk od bramy, pilot od bramy. Od tyłu jeszcze możemy sobie spojrzeć na belkę w sumie. Też to ładnie wygląda. O, tu spód auta. Jak najbardziej ok.
Kurde, tu nic nie zobaczę za dużo. Jakby ktoś chciał, to żeby nie było, że czegoś nie pokazałem. Motor suchy od spodu. Nie widać nic. No i tak jest. O. Bez jakiegoś gradu i innych takich dziwnych sytuacji. Kluczyk jest, kluczyk jest. Dobra, zrobimy sobie jeszcze krótką przejażdżkę.
Autopromocja.
Dobry nastrój unosi się w powietrzu. Uspokój się! Ale my wiemy, że przedawkowanie śmiechu to nic złego.
Zamknie się ta brama.
Wie to także Marzena Rogalska.
Państwu podziękujemy za radio. Pas sobie zapniemy. No, sprzęgło prawidłowe. Kontrolki się nie świecą na desce ani nic. Klimę sobie włączymy. Wszystkie biegi ok. Przekładnia jest tu po regeneracji. No to w Swiftach też często było tak, że coś tutaj on przy tych skrętach hałasowało. O, i mamy fajny odcinek, żeby sobie jeszcze zawieszenia posłuchać. On jest cichutko z jednej strony, z drugiej tak samo. Ale mimo tego, że te felgi są z oponami o takim niższym profilu, to jest bardzo ładnie. Jak dla mnie jest wszystko ok.